cała konferencja nie straci przez taką formę. Konferencja, jakby stąd też ta nasza współpraca, o której przed chwilą rozmawialiśmy, ona się wyklarowała jako wydarzenie stowarzyszone z International Sopot Conference, Where is the World Heading, czyli dokąd zmierza świat. To jest konferencja anglojęzyczna, która jest prowadzona przez IOPAN i przez STN. O tym za chwileczkę jeszcze będzie mowa. I organizatorem jest Ateneum Szkoła Wyższa. Zapraszamy naszych gości, naszych studentów w mury naszej uczelni oraz oczywiście nasze zaprzyjaźnione instytucje Sopockie Towarzystwo Naukowe oraz Instytut Oceanologii Państwowej Akademii Nauk. Dlaczego takie jednostki, to też o tym za chwileczkę króciutko powiem. Pierwsze forum miało miejsce w ubiegłym roku. Tutaj chciałam Państwu zaprezentować naszego pana rektora, którego no, my wszyscy znamy, profesor doktor habilitowany Waldemar Tłokiński, który otworzył naszą konferencję. W tle widać budynek, oraz drugi nasz gość honorowy, osoba, która również współotwierała konferencję, to był profesor doktor habilitowany Jan Marcin Węcławski, dyrektor IOPAN-u, który również u nas gościł. Jeśli chodzi o samo ubiegłoroczne forum, to tutaj chciałam króciutko przedstawić nasz komitet organizacyjny, komitet, który się zebrał, żeby tę konferencję przygotować. I tylko chciałam króciutko wspomnieć o tej sesji posterowej naszych studentów filologii, która miała miejsce jakby również przy okazji tego wydarzenia. I drodzy Państwo, jeżeli chodzi o adresatów konferencji, to chciałabym tylko króciutko naszkicować, ponieważ w zasadzie mamy tutaj cały przekrój, który nas interesuje. Studenci studiów licencjackich są również między nami obecni, studenci studiów magisterskich, jak również absolwenci zarówno naszej uczelni, jak i innych uczelni wyższych, doktoranci i młodzi naukowcy na początku kariery zawodowej. Stąd też to Forum Młodych Filologów, a nie konferencja studencko-doktorancka. My też stawiamy bardzo silnie na młodych naukowców, których też między nami gościmy. Głównym celem konferencji jest integrowanie środowiska młodych filologów wokół tematu badań nad językiem, ale także w kontekście interdyscyplinarnym, co dla nas szalenie ważne, stąd też nasi partnerzy w organizacji tej imprezy. I co za tym idzie, szeroko rozumiana wymiana myśli naukowej i doświadczeń w kontekście omawianych przez naszych gości zagadnień. Jeśli chodzi o zakres, to oczywiście jest to konferencja o charakterze głównie filologicznym, która przede wszystkim reprezentuje dyscypliny naukowe jak literaturoznawstwo i językoznawstwo, ale również staramy się, żeby udostępniać tę platformę jako miejsce dla prezentacji wyników badań młodych naukowców, które uwzględniają różne podejścia metodologiczne, także interdyscyplinarne, stąd też często taki dobór właśnie gości. Chciałam Państwu zaprezentować tematykę ubiegłorocznych, króciutko, ubiegłorocznych naszego spotkania. Pan profesor Zieliński między innymi opowiadał o tym, w jaki sposób wygląda, dokąd zmierza świat z perspektywy zrównoważonego rozwoju. To było nawiązanie właśnie do tej naszej interdyscyplinarności. Zajmowaliśmy się słowotwórstwem anglojęzycznym, zajmowaliśmy się pragmalingwistyką, tu akurat ja się tym zajmowałam, zajmowaliśmy się przesunięciami językowymi i ich wpływem na odbiór przekazu, tutaj takimi zagadnieniami, germanizmami leksykalnymi, czy tematyką związaną z korelacją europejskiego snu na bazie amerykańskiego snu. To były wykłady wówczas plenarne, które przygotowali już ukształtowani naukowcy, ale bardzo ciekawa tematyka była również wśród młodych naszych uczestników. Dominowały dwa zagadnienia, zagadnienia translatoryczne i dydaktyka szeroko rozumiana, właściwie metodyka nauczania języka, nieprzekładalność i przekładalność jako zagadnienie, problemy w zakresie tłumaczenia musicalu. Częściowo będziemy dzisiaj mieli okazję na ten jakże ciekawy temat również kilka informacji uzyskać. Pani Monika dzisiaj nam to również przedstawi zupełnie z innej perspektywy, tym razem jako nasz gość honorowy. Komunikat zakłócony, czyli perspektywy pragmatyczne i neurologiczne, tutaj od strony znowu translatorycznej zajmowaliśmy się tym zagadnieniem. Pan Filipowski tą tematyką się wówczas parał. Wykorzystanie nowoczesnych metod dydaktycznych w nauczaniu gramatyki, czy analiza systemu edukacji w Szwecji i analiza metod nauczania w zakresie słownictwa, tutaj też metodyka. Czyli jak widać, ta tematyka się przenikała i rzeczywiście dominowało oczywiście filologiczne podejście, natomiast nie brakowało podejścia interdyscyplinarnego, z czego się bardzo cieszę.
W związku z tym dzisiaj bardzo się cieszę, że możemy zaprosić na kolejną edycję. Zapraszamy do zapoznania się z inspirującą myślą naukową naszych młodych filologów, filolożek. Celowo ujęłam obie te formy, jakkolwiek wiem, że trwa na ten temat debata. Uważam, że ta forma pasuje do naszej właśnie tej takiej współczesnej myśli, wymiany myśli naukowej. Będą prezentowane różnorakie podejścia do hasła przewodniego konferencji, a tym hasłem właśnie przewodnim jest w poszukiwaniu refleksji filologicznej i to stanowi nasze motto. Tutaj również nawiązaliśmy, dodam na zakończenie, w kontekście tej refleksji filologicznej kontakt z British Council, które nas miało również w tym roku wesprzeć, niestety z przyczyn, jakie tutaj zaistniały, tak musimy to trochę przełożyć, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku, kiedy spotkamy się już wspólnie, będziemy mieli taką możliwość wymiany, podobnie jak w ubiegłym roku, takiej twarzą w twarz. Dziękuję Państwu za uwagę i mam nadzieję, że również te spotkania będą takie inspirujące jak ubiegłoroczne, że znowu powstanie z tego duża ilość kolejnych ciekawych referatów. Mam nadzieję, że powstaną również artykuły naukowe, do czego też serdecznie wszystkich naszych młodych naukowców zachęcam. I dziękując za uwagę, przekazuję głos panu profesorowi Tymonowi Zielińskiemu, który nas zapozna ze swoją tematyką, będzie mówił właśnie o tym, dokąd zmierza świat, ale dokąd zmierza świat nauki, oczywiście tak szeroko rozumiany, i będzie to nawiązaniem do konferencji i do tematów, którymi zajmuje się właśnie między innymi IOPAN oraz Sopockie Towarzystwo Naukowe.